W Niemczech liczba ataków seksualnych na dzieci cały czas dynamicznie rośnie. Według ostatnich danych liczba napaści na dzieci w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przekroczyła szesnaście tysięcy. pięćdziesiąt ofiar każdego dnia. Niemcy od kilkudziesięciu lat intensywnie prowadzą edukację seksualną. Dzieci i młodzież są zachęcani do eksperymentów seksualnych i eksperymentują. Jedna trzecia napaści seksualnych na dzieci w Niemczech jest dziełem nieletnich. W Wielkiej Brytanii jest jeszcze gorzej. Co drugi agresor seksualny jest nieletni. A w Polsce? Rząd właśnie wprowadza edukację seksualną do szkół. Liczba gwałtów na dzieciach będzie rosła. Udostępnij ten film, żeby ostrzec rodziców.